Cześć, nazywam się Ralph J. Longan, dyrektor marketingu AI firmy Flatlift TV, Lift Systems. Zastanawiasz się, gdzie postawić telewizor w swoim salonie lub sypialni? Szczególnie w pomieszczeniu z oknami lub tam, gdzie powinien idealnie pasować? Płaski winda oferuje idealne rozwiązanie na te powszechne dylematy. Nasze innowacyjne systemy podnoszenia telewizorów pozwalają umieścić telewizor gdziekolwiek w salonie, nawet w pomieszczeniach z wieloma oknami, nie naruszając estetyki ani funkcjonalności. Z Flatlift Twój telewizor może być bezproblemowo zintegrowany i stać się praktycznie niewidoczny, gdy nie jest używany. Czy chcesz umieścić go blisko okien, w centrum pomieszczenia czy w innym miejscu, nasze systemy zapewniają elastyczność i wygodę, której potrzebujesz. W momencie naciśnięcia przycisku na pilocie, telewizor elegancko wyłania się z ukrytej pozycji, gotowy do użytku. To nie tylko zachowuje piękno i harmonię Twojej przestrzeni życiowej, ale dodaje również nuty wyrafinowania.
Dotyk nowoczesnej wyrafinowania.
Nasz asortyment ustawień obejmuje różne opcje, które pasują do różnych układów pomieszczeń i preferencji osobistych.
Rozwiązania.
Czy masz duży obszar mieszkalny czy przytulną przestrzeń?
Volar.
Systemy Flatlift mogą być dostosowane do Twoich konkretnych wymagań. Powiedz do widzenia dniom aranżacji mebli wokół telewizora. Dzięki Flatlift masz wolność urządzania swojego salonu tak, jak chcesz, z telewizorem pojawiającym się tylko wtedy, kiedy go potrzebujesz. Ten innowacyjny sposób rozmieszczenia telewizora poprawia jakość życia, łącząc technologię z wnętrzami bez szwu. Odkryj, jak Flatlift może przekształcić Twój salon w uniwersalne i stylowe miejsce. Odwiedź naszą stronę internetową, aby odkryć możliwości i znaleźć idealne rozwiązanie dla swojego domu. Z Flatlift przyszłość projektowania salonu jest już tutaj. Nasza strona internetowa flatlift.com daje Ci przegląd naszych różnorodnych produktów. Przywiązujemy dużą wagę do stosowania materiałów i komponentów wysokiej jakości, aby zapewnić bezpieczeństwo i niezawodność naszych systemów. Wszystkie nasze eleganckie systemy do ukrywania telewizorów są certyfikowane przez CE i spełniają europejskie normy jakości i bezpieczeństwa. Jako dumni Niemcy z ponad 18 lat doświadczenia w rozwoju i produkcji montażu telewizorów, naszym celem jest zawsze oferowanie najlepszych rozwiązań dla naszych klientów. Flatlift zrealizował ponad 20 tysięcy projektów na całym świecie. Nieustannie pracujemy nad poprawą naszych produktów i spełnieniem potrzeb naszych klientów w zakresie umieszczania telewizora w pomieszczeniach z oknami. Instalacja naszych oszczędzających miejsce uchwytów do telewizorów jest prosta i łatwa. Oferujemy szczegółowe instrukcje montażu i niezawodne wsparcie klienta, abyś mógł wykorzystać nasze produkty w pełni. Ukryte systemy telewizyjne Flatlift dla TV w salonie pozwalają bezpiecznie i stylowo zamontować Twój 85-calowy telewizor lub większy na suficie lub podłodze i szybko i łatwo opuścić go w razie potrzeby. Nasze dyskretne rozwiązania do instalacji telewizora są praktyczne, bezpieczne i przyjazne dla użytkownika. Skontaktuj się z nami już dziś, aby dowiedzieć się więcej o naszych produktach i usługach.
Chętnie odpowiemy na Twój telefon lub e-mail w ciągu 24 godzin. Flatlift, wykonane w Niemczech. Pierwszy wybór dla najbardziej wymagających projektów i inteligentnych rozwiązań do przechowywania telewizorów na całym świecie. Twój Ralph J. Longan, jestem dyrektorem marketingu Flatlift TV Lift System Germany.